Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. A dziś mam dla Was coś, myślę, bardzo ciekawego, zwłaszcza że dopiero co zaczął się okres urlopowy, ruszamy sobie na wakacje, ruszamy w świat i tego typu kompan podróży, jaki trzymam tutaj w ręku, może być interesujący dla naprawdę wielu z Was. Ten oto mały gadżecik nazywa się TA200 Travel Adapter, jeśli ktoś woli, to po prostu TA200. Jest wielofunkcyjnym, uniwersalnym adapterem podróżnym, adapterem oczywiście do ładowania, adapterem, z którym możecie dosłownie ruszyć w podróż dookoła świata, ponieważ to małe ustrojstwo potrafi zamienić się we wtyczkę w zasadzie z każdego kontynentu. Na jednej ze ścianek mamy tutaj trzy suwaki i tymi suwakami wysuwamy sobie odpowiednie po prostu złącza charakterystyczne dla akurat miejsca na świecie, w którym jesteśmy. Także od góry mamy tutaj klasyczne europejskie złącze, znane chociażby nam z naszych domów, z polskich gniazdek. Następnie złącze brytyjskie, używane nie tylko na wyspach, ale również w Singapurze czy Hongkongu. Następnie złącze amerykańskie. Amerykańskie, ale wykorzystywane również w Meksyku czy chociażby Japonii. I na koniec złącza australijskie, wykorzystywane również chociażby w Nowej Zelandii czy w Argentynie. Także jak widzicie, naprawdę z tym można ruszać w podróż dookoła świata, w zasadzie nic was nie zaskoczy. Podłączycie się z tym do gniazdka na każdym kontynencie, w każdym kraju. A całość jest naprawdę całkiem zgrabna. Znaleźć na to miejsce w walizce absolutnie żaden problem, dużo też nie waży. A po przeciwległej stronie od złącz mamy oczywiście gniazda. Na jednej płytce umieszczone, jak widzicie, w zasadzie wszystkie możliwe również konfiguracje. Ale to nie wszystko, bo oprócz tego, że zapewni wam to dostęp do gniazdka i będziecie mogli podłączyć swoje urządzenia zasilane prądem elektrycznym, tak jak wspomniałem, w zasadzie wszędzie na świecie, to jest to w zasadzie już sama w sobie ładowarka, ponieważ mamy tutaj cztery złącza USB. Dwa złącza USB typu A i dwa złącza USB typu C. Złącza USB typu A są wyposażone w standard Quick Charge 3.0, a maksymalny prąd ładowania, jaki możemy osiągnąć przy pomocy tych złącz, to jest 18 W. Na złączach USB typu C mamy znowu Power Delivery 20-watowe już. Nie jest to może najszybsze ładowanie na świecie, ale przyznacie, że tak naprawdę i tak całkiem przyzwoicie w tak małym urządzonku, które tak naprawdę jest przede wszystkim adapterem po prostu różnych konfiguracji, różnych systemów, gniazd elektrycznych, a jednocześnie właśnie samo w sobie potrafi być ładowarką, no a te 20 watów tak naprawdę, jeżeli możemy sobie podłączać na przykład spokojnie jakieś sprzęty na noc, to i tak spokojnie wystarcza. Każdy smartfon, tablet, większość jakichś akumulatorów do kamer, dronów, etc. i tak zdąży się spokojnie naładować w te kilka godzin w nocy. Wszystkie te suwaczki działają naprawdę fajnie, nie zacinają się, nie schowają się też same. Żeby schować z powrotem te bolce, trzeba wcisnąć przycisk, który jest po przeciwległej stronie do samych suwaków. Po wciśnięciu zwalniamy blokadę i możemy z powrotem wsunąć sobie konkretne bolce do środka. Oczywiście mamy tutaj też bezpiecznik. Na samym środku wystarczy chociażby zwykła moneta na przykład, żeby to otworzyć i wewnątrz mamy bezpieczniczek. Także rzecz jest bezpieczna, zabezpieczona przed przepięciami. W razie jakiegoś skoku napięcia bezpiecznik powinien załatwić sprawę. To jak najbardziej może się wydarzyć, zwłaszcza jeżeli będziemy podróżować gdzieś powiedzmy po Mniej zaawansowanych technologicznie regionach świata. Tam skoki napięcia potrafią być naprawdę duże i naprawdę częste. W Ameryce Południowej, w Afryce czy nawet gdzieś w południowo-wschodniej Azji, zwłaszcza na prowincji, sieci elektryczne to jest po prostu dżungla. I dzieją się tam dziwne rzeczy, dlatego tego typu zabezpieczenie bardzo dobrze, że tu jest, jest ono obowiązkowe. A mało tego, gdyby się tak zdarzyło, że wam się ten bezpiecznik przepali, to mamy tutaj schoweczek opisany spare fuse, tutaj jest po prostu schowany zapasowy bezpiecznik. Wystarczy otworzyć tą klapeczkę i wyskakuje nam ze środka zapasowy bezpiecznik. Jest to bardzo standardowy ceramiczny bezpiecznik na 10 amperów, który powinniście znaleźć bez problemu w każdym sklepie z elektroniką, prawdopodobnie właśnie też w każdym zakątku świata. Jestem absolutnie przekonany, że tego typu mały bezpieczniczek naprawdę znajdziecie nawet względnie daleko od cywilizacji. Wystarczy po prostu jakikolwiek serwis, jakikolwiek sklepik gdzieś z AGD czy z elektroniką powinni mieć w zasadzie wszędzie tego typu bezpieczniki. To nie jest nic też absolutnie niestandardowego. I bardzo dobrze. No i ogólnie rzecz biorąc w ogóle moim zdaniem świetny pomysł w ogóle, że jest tutaj przewidziany schowek na ten zapasowy bezpiecznik. No bo niestety, właśnie mogę sobie wyobrazić tego typu sytuację, o której wspomniałem, właśnie, że zwłaszcza gdzieś w jakichś takich bardzo peryferyjnych sieciach energetycznych potrafią być naprawdę bardzo duże skoki napięcia, w zależności od tego, jaka jest pora dnia, ile osób w danym momencie tego prądu używa. Czasem jest go aż za dużo i napięcie skacze, a czasem jest po prostu go za mało, bądź nagle nie ma go wcale. No ale to tylko wam życzę tak naprawdę podróż w tak egzotyczne miejsca, żebyście mieli tego typu problemy. Aczkolwiek nie życzę wam też szczególnych problemów właśnie z zasilaniem waszej elektroniki. W związku z tym uważam, że to naprawdę może się sprawdzić. To jest bardzo fajny gadżecik. Gadżecik, który ja też już wiem, że kupuję, bo to po prostu jest bardzo moim zdaniem fajny sprzęcik. Kosztuje to niecałą stówkę, a moim zdaniem załatwia naprawdę bardzo, bardzo dużo problemów, które możemy napotkać w trakcie podróży. Więc jeśli planujecie w te wakacje podróż gdzieś dalej poza Europę, bądź nawet chcecie zahaczyć właśnie o Wyspy Brytyjskie, to coś takiego naprawdę może wam się przydać. Oczywiście sprawdzimy od razu, jak działa, a w międzyczasie jeszcze jedna ważna informacja. To maleństwo obsługuje napięcia od 100 V do 250 V i natężenie do 10 A. Czyli nie będzie problemu zarówno z sieciami japońskimi czy amerykańskimi, gdzie są odpowiednio 100-woltowe i 110-woltowe sieci, ale ten gadżecik napięć nam nie transformuje, więc gdybyście na przykład mieli taki pomysł, żeby używać tego na odwrót i na przykład chcielibyście sobie ściągnąć jakąś ciekawą elektronikę z Japonii, która normalnie tego kraju nie opuściła, na przykład jakaś rzadka konsola. To jest dosyć ważna sprawa, żebyście sobie tego od razu nie spalili na wstępie. Jeżeli ściągacie sobie na przykład elektronikę właśnie ze Stanów czy z Japonii, ze Stanów raczej nie będzie problemu, ale z Japonii problem być może, to ta elektronika może obsługiwać tylko i wyłącznie japońskie napięcia.
Podłączycie ją do polskiego gniazdka i spali się od razu. Także to nie jest żaden transformator napięć. To po prostu przepuszcza przez siebie prąd taki, jaki wyciągnie po prostu z gniazdka w ścianie. No i zobaczmy, na początek podłączę w ogóle po prostu kosteczkę do polskiego złącza i w tym momencie powinienem tutaj uzyskać prędkość ładowania około 30 W. Widzę, że na samym adapterze zapaliła mi się już lampka kontrolna, a na telefonie już rozpoczęło się ładowanie. Na kablu mam tutaj wyświetlacz, który pokazuje mi aktualny pobór prądu i właśnie dochodzimy do około 28-29 W. To by się wszystko zgadzało, ponieważ mam w tej chwili około 60% naładowania baterii, więc prawdopodobnie mój telefon więcej pociągnąć nie będzie chciał i tak, ale to wszystko się akurat zgadza. Jesteśmy w granicach właśnie parametrów prądowych tej ładowarki, którą użyłem teraz do testów. A teraz oczywiście sprawdźmy sobie też złącza USB w samym adapterze. Tutaj nauczony doświadczeniem z tego typu adapterami nie podejrzewam, żebyśmy osiągnęli z miejsca tak naprawdę pełne 20 watów. Ale zobaczmy, czy jesteśmy przede wszystkim blisko. Ok, dochodzimy do 17 watów, to Wam też pokażę w przebitkach. Zwłaszcza jeżeli mamy tutaj zastosowane właśnie standardy takie jak Power Delivery, to dosyć nawet logicznym jest to, że urządzenie nie pobiera maksymalnego prądu, jeśli po prostu nie musi. A wskazania gdzieś tutaj oscylują mi między 16 a 18 watów. 1 wat możemy spokojnie zrzucić na jakieś straty po prostu na kablu, a drugi to po prostu granica błędów pomiarów, ponieważ nie posługuję się w tym momencie bardzo precyzyjnym narzędziem pomiarowym, tylko kabelkiem z wyświetlaczem, który raczej ultra precyzji nie ma, nie oszukujmy się. Ale ja zupełnie szczerze w tym momencie mówię, że ja uznaję, że ten wynik się w zasadzie zgadza. Jeżeli osiągnęliśmy 18 watów z nominalnych 20, które są osiągalne na tym zasilaczu, to moim zdaniem to przy zwłaszcza tego typu sposobie pomiaru jest jakby absolutnie w normie. I ja osobiście bym się tego nie czepiał. Jeżeli przekroczę na czymś takim 15 watów, to też w zasadzie uznam, że wszystko jest w porządku. Tym bardziej, że no tak jak zaznaczyłem w zasadzie od razu na samym początku, no to nie jest demon prędkości, to nie jest szybki zasilacz, to jest przede wszystkim adapter, a te gniazda traktowałbym jako po prostu fajny bonus. Tak naprawdę to bardzo fajny bonus, no bo jednocześnie już po prostu jesteśmy w stanie ładować 4 urządzenia, jakieś właśnie drobną elektronikę, a dla rzeczy takich jak smartwatche czy chociażby słuchawki bluetoothowe, to jest tak naprawdę aż nadto te kilkanaście wat, które jesteśmy w stanie wyciągnąć z tych złącz. A pamiętajcie, że właśnie dalej, jeżeli potrzebujecie szybkiego ładowania, no to nie ma problemu, możecie zabrać ze sobą szybką ładowarkę, nawet bardzo szybką ładowarkę, ponieważ to urządzenie zniesie nawet 2,5 kW. Na te 2500 watów to jest naprawdę dużo, bo to znaczy, że możecie tutaj spokojnie podłączyć jednocześnie, nie wiem, suszarkę do włosów, odkurzacz i jeszcze na pralkę starczy na przykład. Pod tym względem możecie czuć się bezpieczni, no i w ogóle w drugą stronę, tak jak wspomniałem, też możecie czuć się bezpieczni, ponieważ jesteście tutaj chronieni po prostu prostym, ale skutecznym rozwiązaniem, czyli bezpiecznikiem, który po prostu nie pozwoli na przepięcia. A zatem mam nadzieję, że udało mi się Was zainteresować tym produktem. TA200 marki Tech-Protect. Znajdziecie go oczywiście na naszej stronie oraz w naszym sklepie w serwisie Allegro, do których linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!